O siedemnastej w wielu miastach w Polsce zawyły syreny. To przypomnienie tragicznego zrywu mieszkańców stolicy. Także sieradzanie uczcili sześćdziesiątą siódmą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Wśród bloków na osiedlu w Sieradzu stoi skromny pomnik poświęcony Warszawie, miastu niepokonanemu. Postawiono go w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Jest na nim informacja o wyzwoleniu stolicy, ale ani słowa o Powstaniu Warszawskim. Przez lata nie wolno było o nim mówić.
Dlatego, ponieważ powstańcy warszawscy, wiadomo, Armia Krajowa przez lata zapluty karzeł reakcji. Oni przez lata, długie lata, bardzo długie lata musieli walczyć o swoją prawdę. Tak samo było tutaj u nas w Sieradzu.
Pamięć walczących upamiętnia w Sieradzu ulica Powstańców Warszawy. To przy niej stoi pomnik, pod którym pierwszego sierpnia o siedemnastej sieradzanie składają kwiaty. To hołd złożony poległym w obronie wolnej Polski.